Drzwi zamknięte na wprost. Do Magnusa tam, do Magnusa tam Magnes się pierdolę.
Łukasz, przechodź, plecy Łukaszowi. Magnus, jest, jest, czek, Magnus, czek, czek. Andrzej, lepiej by było, jakbyś trzymał plecy. Łukasz, tu już powinieneś stać. O, bo tam, o. Schowaj się delikatnie za futrynę. I wychyl się od razu, złap go. Działaj, działaj, Andrzej, no działaj.
Dobra, dawajcie, idziemy.
Evacuation, mówić, bo zostawiliście ludzi!